Witam z Retro-Piwnicy. Dziś mamy odcinek szósty koparki do 3DMarka. Oczywiście nie ma to już nic wspólnego z dalszym biciem rekordów. To powiedzmy, że będzie taki odcinek troszkę bonusowy, ponieważ chciałem Wam po prostu pokazać pozostałe wyniki, jakie ta koparka osiąga w innych 3DMarkach. Jako że za moment, dosłownie za moment, jak kończę nagrywać ten filmik, po prostu sprzęt zostanie rozebrany, ponieważ mi tu sporo miejsca na stoliku zajmuje. Zatem szkoda, żeby jakby ten ślad już zaginął.
Żebyśmy nie mieli żadnych konkretnie wyników pozostałych tych benchmarków po tak fajnej maszynie, która nam tutaj wyszła. Zatem pomyślałem, że warto te główne właśnie testy jednak przeprowadzić, żebyście chociażby wy mieli z czym porównywać swoje maszyny, a może akurat ktoś z Was również zechce coś podobnego, jakiś podobny projekt właśnie typu koparka do 3DMarka sobie zorganizować, także będą od razu gotowe wyniki porównawcze. Jeżeli chodzi o konfigurację, oczywiście przypominam, odpalam tutaj CPU-Z i GPU-Z. Tak naprawdę wydajnościowo tutaj się kompletnie nic nie zmieniło, nic tutaj nie przestawiałem. W międzyczasie jeszcze wykonałem trochę takich obciążeniowych bardziej testów. No i wyszło, że jednak napięcie delikatnie trzeba na procesorze podnieść. Także wtedy mieliśmy napięcie na poziomie plus 0,170 V. Natomiast teraz już napięcie jest na poziomie plus 0,180 V. No i na tym napięciu tak naprawdę procesor bez zająknięcia przeszedł przez wszystkie testy, jakie mu tutaj przewidziałem. A w większości były to po prostu te testy, które używałem przy testowaniu procesorów na LGA 775. Także w większości to będą te testy. Akurat nie miałem tutaj Aquamarka zainstalowanego, więc już tego nie puszczałem. Odpalmy sobie jeszcze tego Excela. Zobaczcie, tutaj ustaliłem ostatecznie napięcie jako plus 0,180 V. No i w arkuszu numer 2 spójrzcie na to, tak wyglądają wyniki, jakie uzyskuje ta koparka w innych niż 3DMark. O, tutaj mi się chyba nawet jedno 0 za dużo dodało. Zaraz sobie to wszystko skorygujemy. O, 2001 teraz jest poprawnie. No wiadomo, w 3DMarku 2001 sprzęt wykręcił 100 070 punktów, zatem to sobie już tutaj ładnie przepisałem. Natomiast puściłem Cinebencha R11,5. No i tutaj to jest dokładnie ten Cinebench, który również był używany właśnie przy maszynach na LGA 775. Tam mieliśmy wynik najmocniejszy bodajże na poziomie 1,40 coś. Ten mój najmocniejszy procesor tyle wyciągnął, Core 2 Duo. Natomiast tutaj mamy na poziomie 3,65 wynik. No przypominam, że oczywiście mimo że jest to i5 czterordzeniowa, no to ustawiony jest na dwa rdzenie, także teoretycznie jakieś tam porównanie można sobie robić z tamtymi sprzętami, no bo tam mieliśmy dwa rdzenie, tutaj mam dwa rdzenie, tylko wiadomo, tutaj mamy 4,8 GHz, więc no to są takie potężne dwa rdzenie, powiedzmy tak.
No i o ile na przykład w takim Cinebenchu na pewno to fajnie gdzieś tam wypadło na tych dwóch rdzeniach, no prawdopodobnie na czterech byłoby jeszcze lepiej. Tak już w tych nowszych 3D Markach myślę, że wyniki nie są aż tak imponujące, no bo spójrzcie, że one tak naprawdę dobrze wyglądają jedynie w tym 3D Marku 2001. Im inny dalej, tym nowszy ten 3D Mark, tym wyniki były stopniowo niższe, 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 a w przypadku 3D Marka 2006 mamy teraz 24 749 punktów. Prawdopodobnie gdybym te dodatkowe dwa rdzenie odblokował, no to tutaj akurat to by mogło wyglądać dużo inaczej, tylko wtedy też nie jestem pewny, czy procesor by chciał stabilnie działać przy aż tak wysokim taktowaniu. Zatem testy zrobiłem dokładnie na tych nastawach, co udało się przebić tą barierę 100 tysięcy punktów w 3D Marku 2001. Zatem, tak jak mówiłem, w Cinebenchu wyszło 3,65, w 3D Marku 2000, no tutaj mimo, że jest to starszy 3D Mark jeszcze niż 2001, czyli teoretycznie te ustawienia pod 2001 mogłyby być dobre dla 3D Marka 2000, no ale tutaj nam wyszło akurat 77 486 punktów, także mniej niż w 3D Marku 2001. W 3D Marku 2003 nawet wyszło więcej niż 2000, bo tutaj mamy 86 569 punktów. No a począwszy już od tych 2005 i 2006, które bardzo, bardzo mocno nawet obciążają już procesor. To są fajne właśnie programy też do testowania stabilności samego procesora, można tam sobie wybrać z testów. Także tu już mamy wyniki na poziomie 38 030 punktów oraz 24 749 punktów. I te wszystkie testy były puszczane tak jak ja to standardowo robię, czyli na tych domyślnych nastawach 3D Marków, także dokładnie pokrywają się z tym, co wyklikiwałem tam ewentualnie przy niektórych 3D Markach podczas testowania właśnie tych procesorów 775. Rozdzielczości to wszystko ładnie tam się pokrywa właśnie z tymi testami LGA 775. Na sam koniec tego filmiku, bo nie chciałem, żeby to był taki typowy testowy film, jak to zwykle robię, z pokazywaniem tych 3D marków, z jakimś podkładem dźwiękowym. Po prostu zostawiłem taki smaczek Quake 3 Arena, zaraz sobie tutaj sprawdzimy, ile ten zestaw faktycznie klatek tutaj pokaże. No bo tam na Core 2 Duo, jak sobie testowaliśmy z kartą na AGP, udało się maksymalnie coś lekko ponad 500 klatek wyciągnąć. No tutaj też mamy dwa rdzenie, także zaraz zobaczymy, ile taka machina, taka koparka jest w stanie właśnie w tym Quake'u trójce wyciągnąć, oczywiście w rozdzielczości 1024 na 768 i tam przy wymaksowanych nastawach.
Także jeszcze raz tylko przypomnę tą konfigurację komputera. Mamy oczywiście tutaj płytę ASRock Z77 Extreme 6. Procesor to jest oryginalnie Core i5 3570K z odblokowanym mnożnikiem, czyli czterordzeniówka. My mamy ustawione aktywne tylko dwa rdzenie, ale taktowane zegarem 4,8 GHz. Pamięć chodzi na taktowaniu 1600 MHz zgodnie z ustawieniem XMP 1600, jakie tutaj jest właśnie przewidziane przez producenta dla tych modułów. Pamięć oczywiście działa w trybie dual. A jeżeli chodzi o kartę graficzną, mamy tutaj Radeon HD 5850. Karta domyślnie działała z nastawami 725 MHz dla GPU oraz 1000 MHz dla pamięci, ale my ją lekko podkręciliśmy i działa aktualnie GPU na poziomie 850 MHz, a pamięć na poziomie 1150 MHz. A oczywiście karta posiada 1 GB pamięci typu GDDR5. No i tutaj akurat teraz po podkręceniu przepustowość pamięci wynosi 147,2 GB na sekundę. Mamy pixel fill rate na poziomie 27,2 gigapiksela na sekundę, a texel fill rate na poziomie 61,2 gigatexela na sekundę. Zatem nie jest to jakaś super wydajna, nowoczesna konstrukcja, to tylko taki zwykły stary Radeon HD 5850. Także chociażby biorąc pod uwagę to, jaka to jest karta i te nowsze 3D marki, czyli chociażby ten 3D Mark 2005 i 2006, no to wiadomo, że dużo łatwiej jest uzyskać tam wysoki wynik po prostu poprzez zastosowanie nowszej karty graficznej, wydajniejszej karty graficznej z późniejszego okresu. Dobra, ale wyniki ja Wam zostawię. Każdy, kto zechce się porównać swoją maszynę, swoje tamte uzyskane najlepsze rezultaty, no to śmiało piszcie oczywiście później pod filmem w komentarzach dla każdego z tych 3D marków, ile wasze sprzęty wykręcają maksymalnie tych punktów. No i oczywiście konfigurację podawajcie, tak? Czy to jest na dwóch, na czterech, czy na więcej rdzeniach. No bo tutaj wiadomo, to jest specyficzne mocno ustawienie, które było dobierane wyłącznie pod 3D Mark 2001. Ok, zatem został nam ten Quake 3 Arena. Zatem uruchamiamy.
Wchodzimy do setupu, upewnimy się tylko, że wszystko jest ustawione tak jak potrzeba, czyli właśnie 1024 i wszystko na max. No i tak właśnie jest. Zatem spróbujmy sprawdzić te klatki, może nawet kilka razy puścimy, bo tutaj podejrzewam, że będzie klatek sporo i test będzie bardzo, bardzo szybko się wykonywał. Natomiast tu jest tu na przykład dysk talerzowy w tym sprzęcie, w tym momencie zamontowany, więc wystarczy prawdopodobnie nawet lekkie zająknięcie takiego dysku i to już może wpłynąć znacząco na ilość FPS-ów na wyjściu. Ale dobra, sprawdzamy. Time demo spacja 1, demo spacja demo 001. Po prostu tam 2-3 razy puścimy i mniej więcej taką średnią wartość gdzieś się tam weźmie. Zatem już sprawdzamy. No było mega szybko, mega szybko. Na poziomie 1,4 sekundy. Widzimy, że pierwsze uruchomienie to jest na poziomie tak 966 klatek. No ale dobra, tak jak mówiłem, tutaj to jest tak szybko, to trwa tak krótko, że ten wynik się na pewno będzie zmieniał. Także sprawdźmy jeszcze raz. 2-3 razy puścimy i zobaczymy tak mniej więcej. O, teraz jest na przykład więcej. Teraz jest 974. No to weźmiemy maksymalny wynik, jaki nam się uda wykręcić. Jeszcze raz. 979. No to podejrzewam, że właśnie tak okolice 980 klatek gdzieś ten zestaw jest w stanie wykręcić w tej właśnie rozdzielczości przy tych nastawach w Quake'u 3 Arena. Także to jest stara gierka, która bazuje na pewno tylko i wyłącznie na jednym rdzeniu. Także jest tyle. No. Wpiszemy tak zaokrąglimy. Niech będzie te 980, bo pewnie jakbym jeszcze raz puścił, to już byłoby ponad. Także wpiszmy 980 klatek na sekundę. Ten test trwa zaledwie 1,4 sekundy, także tutaj <laughs> mówię, nawet delikatnie coś się zająknie ten komputer i już to wpłynie na uzyskiwane wyniki. Tych klatek już jest tak dużo tutaj, że ciężko to nawet poprawnie mierzyć teraz. Dobra, czyli to jest mniej więcej 980 klatek na sekundę. Jakoś tak. Także spójrzcie sobie jeszcze raz na te wyniki. Tak jak mówiłem, dosłownie wyłączam nagrywanie i za moment ta koparka zostanie rozebrana. Szybki przegląd, co tam się dzieje, czy wszystko jest w porządku. No i prawdopodobnie spróbuję na tej platformie sobie uruchomić inny procesor. No ale to już ewentualnie dowiecie się gdzieś tam w przyszłości, w przyszłych odcinkach, o ile takie wyjdą właśnie z tej platformy.
Także dzięki za oglądanie tego odcinka. Tak jak mówiłem wcześniej, podajcie w komentarzach dla tych właśnie benchmarków, które tutaj Wam pokazałem, jakie Wy macie maksymalne uzyskane przez Wasze maszyny no, te rezultaty. Jestem tego akurat ciekawy, będę sobie też porównywał. Wy sobie porównujcie z moimi wynikami, a ja będę porównywał z Waszymi. Także do następnego, hej!